Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do mojego sponsora, link w opisie. Jeśli podacie hasło Przemas, to dostaniecie 5% gratis. Teraz także można kupić za pomocą PaySafeCard. Szybka dostawa, serdecznie polecam.
We're building it up to break it back down. We're building it up to burn it down. We can't wait to burn it to the ground.
Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku losowych składów. Tak wiem, dawno nie było odcinka ani z losowych składów, ani z młodych gwiazd BPL. Nadrobimy to. I już jest pewna zmiana, bo będziemy losować narodowości. Do lig może jeszcze wrócimy, nie wiem. Narodowości. No i możemy sobie wybrać na przykład od końca, o, tutaj. Chyba tylko z tych narodowości będziemy losować, bo są najlepsze tutaj. No ale okej, zobaczymy, jak to będzie. Zaczynamy od Hiszpanii. Bramkarz, wybieramy numer 1. Jest to Iker Casillas. Znakomicie. Prawa obrona numer 2. Raz, dwa. Niestety tutaj trochę gorszy zawodnik niż Casillas. Środkowa obrona numer 3 i 4. 3 i 4. Raul Albiol i Marc Bartra. Także no nie jest źle. Lewa obrona numer 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Dalej. Prawy pomocnik numer 6. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6. Bierzemy do obserwowanych. Dwóch środkowych pomocników numer 7 i 8. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i 8. Mamy też tutaj Fabregasa, także nie jest źle. Teraz bierzemy numerek 9. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. Diego Castro. I dwóch napastników. Numer 2 i 11. 2 i 11 Llorente i Fernando Torres. Ok, także ja ich kupuję najtańsze wersje i widzimy się za chwilę. Ok, a więc tak wygląda skład. Wydaje się dość spoko. Nie ma srebrnych zawodników, ani brązowych. Także zobaczymy, jak to będzie. No więc przechodzimy do meczu. Wybierzemy stroje. FC Bayern. 84 ocena. Co tu ma? Ło, Ronaldo, Imot Mroben, Imot Silva, ho, ho, ho. Na bogato. No ale okej, spróbujemy to wygrać. Oj, długa piłka do Mandżukicia, Mandżukić, lobek, no i niestety przegrywamy w 18 minucie. No naprawdę tak bramka z niczego, bo siedziałem na jego połowie. No ale nagle udało mu się strzelić, okej, zobaczymy, co będzie dalej. Długa piłka do Fernando Torresa. Torres! Torres! Czy będzie gol? Torres nie trafia! Fabregas. Podanie do Lorente. Wrzutka na Torresa. Torres strzał, słupek, jeszcze będzie dobitka. Tak jest. Mamy dobitkę, jest 39 minuta. No i mamy remis. Casillas, dobre podanie do Lorente. Lorente, dobre podanie do Torresa. Torres strzał, mamy 2-1. Szybko strzeliliśmy te dwie bramki w przeciągu 3 minut. No także jest dobrze, prowadzimy 2-1. No jest rzut wolny. Cristiano Ronaldo. Co zrobi Portugalczyk? Przybliżymy się murem, Ronaldo nad bramką. Jeszcze mamy piłkę. Wrzutka. Lorente nie dał rady, tu jest jeszcze Castro. Castro, ale znakomicie bramkarz. O, niebezpieczna sytuacja. Ronaldo, no to musiała być bramka. No niestety remis. Ale za łatwo, górna piłka na Ronaldo. No i niestety tak to się kończy. Dobrze, przejęliśmy piłkę. Podanie do Lorente. Lorente, zamieszanie, strzał, przecież to powinna być bramka. Dobre przejęcie. Castro, Castro, lecimy po gola. Castro, Castro, Castro. Czy będzie bramka? Strzał? Nie, znakomicie bramkarz. Zmarnował to Fernando Torres. Ale znowu mamy piłkę. Albiol. Dobre podanie, to jest Torres, Torres! Obok bramki. Okej, jakaś wrzutka w pole karne by się przydała. Tu jest Torres, Torres! Nie ma bramki, jeszcze dobitka z główki. Nic się nie stało. No nie, w takim miejscu tracimy piłkę, Boże, przecież ta obrona nie istnieje, ten Bartra z Albiolem. Jeszcze ma piłkę Torres, Torres. Torres strzał, no i znowu broni bramkarz. No, koniec meczu, przegrywamy 3-2. No co tu dużo mówić, no. Lipna sytuacja. No ale trudno, co tu jakiś błąd. Tak długo trzeba czekać. O co tu chodzi? Pa pewnie jeszcze wyjebało mnie z Ultimate'a, kurwa, brawo. Mhm, zajebiście w chuj. No i dobra, z mojej strony to wszystko. Jeśli się podobało, łapeczka w górę, na razie.